W dzisiejszym odcinku zmierzymy się ze sztormem w Arktyce. Zobaczycie, jak wygląda żeglowanie w ekstremalnych warunkach. Następnie odwiedzimy Longyearbien, najbardziej wysunięte na północ miasto na świecie. Dopłyniemy też do stada morsów, gdzie chwila wytchnienia zamieni się w pośpiech i ucieczkę przed dziką naturą. Na koniec dotrzemy do Barentsburga, rosyjskiej osady górniczej, która pamięta jeszcze czasy Związku Radzieckiego. O godzinie czwartej skończyłem wachtę i chciałem się położyć spać. Ze względu na duże przechyły jedna z osób wypadła z łóżka. Żeby tego uniknąć, montuję deskę sztormową i idę zobaczyć, co się dzieje.
Tutaj gościa wyjebało totalnie.
Refujecie się? To błyskawicznie.
Właśnie coś za dużo tego Jankiego chyba.
Co ty nie powiesz, kurwa?
Otwórz trochę.
Kurwa, stary wyjeba, jak z mocy.
Ja tylko taki trzask usłyszałem, jest i ja. O kur... Ja myślę...
Stary, to tak, że...
Sami byłeś ustawiony, nie?
Tak, to mnie wysyła tak na ścianę, jak mnie wyrzuci.
Idziemy się posztormować.
Ja pierdolę.
Całą szufladę masz w***aną.
A to nie, to teraz musiał ją. Ja je...
Próbowałem zasnąć, ale w tych warunkach nie było to najłatwiejsze. Postanowiłem wstać i zobaczyć, jak wygląda sytuacja na zewnątrz. Przed wejściem do kokpitu zakładam na siebie podwójne warstwy ubrań. Na koszulkę ubieram polar, po czym zakładam drugą parę skarpetek. Następny jest dół od sztormiaka, bluza, gumiaki i dopiero góra od sztormiaka. Nie mogę zapomnieć też o czapce, kamizelce pneumatycznej i rękawiczkach. Po wyjściu do kokpitu obserwuję, jak druga wachta sprawnie steruje jachtem. Po zrefowaniu żagla do minimum płyniemy wolniej i bardziej stabilnie. W kokpicie musimy być przypięci pasami do stałych elementów, aby nie wypaść za burtę. Co jakiś czas duże fale wlewają się przez rufę na pokład, ale nam to nie przeszkadza.
Kop sobie rękawice zaraz.
Michael, jesteś wpięty? Wepnij się proszę w coś.
Dobra. Ja się na dziób chciałem już.
Nie ma sprawy.
Gdy sztorm w końcu mija, możemy podziwiać majestatyczne góry Isfjordu, które roztaczają się przed nami. Po około pięciu godzinach żeglugi dopłynęliśmy do Longyearbien, najbardziej na północ położonego miasta na świecie. Rozglądamy się, szukając wolnego miejsca przy kei, a załoga przygotowuje się do cumowania. Jestem desantem, co oznacza, że będę musiał skoczyć na pomost i szybko założyć cumy na knagi.
No to zapalamy. Daniel! E, ja powiem, czy szpiling, czy cuma najpierw.
Numer góry.
Słuchajcie, skupcie się teraz kuźwa na manewrze. To nie robi ten niżej.
Ja będę skakał.
Siedem. Pięć. Trzy. Dwa.
Good.
Pięć metrów.
Mhm, jeszcze, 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 okej, good.
W porcie obok nas stał imponujący statek ekspedycyjny National Geographic Resolution. My tymczasem wybraliśmy się na zakupy do jedynego sklepu w mieście, oddalonego o dwa kilometry. Po drodze mijaliśmy historyczne pojazdy śnieżne, Snow Truck, które były głównie używane w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Dziś ich miejsce zajmują skutery śnieżne. Zimą są one jedynym sposobem poruszania się po okolicy. Na całym Svalbardzie obowiązuje strefa bezcłowa, co oznacza, że produkty są tańsze niż na kontynencie. Longyearbien, założone na początku dwudziestego wieku jako osada górnicza, do dziś nosi ślady swojej przemysłowej przeszłości. Wracając ze sklepu natrafiliśmy na pasące się renifery, które z niewzruszonym spokojem ignorowały naszą obecność. Po powrocie na jacht zaczęliśmy uzupełniać nasze zbiorniki wody, do których wchodzi aż dwa tysiące litrów. Ze względu na obecność niedźwiedzi polarnych na Svalbardzie obowiązuje konieczność noszenia broni poza terenami zabudowanymi. Aby sprostać temu wymogowi, wypożyczyliśmy broń od lokalnego Polaka.
Wkładasz rakietę od tej strony, nabijasz. Jak chcesz spuścić naciągnięcie, to po prostu z paluchem i, mhm. i ten, nie? To jest oczywiście Mauser z gapą jeszcze, także historyczny, bo to są wszystko po niemieckie sztuki. Ja zazwyczaj ładuję ją tak, jeżeli idę w teren, ładuję ostre oczywiście naboje. Ostatni nabój zawsze mam przyczepny, nie? Do tego pierwszego strzału tam do powietrza, żeby nie zrobić krzywdy, tylko do komory wchodzi, tak jak mówię, pięć, żeby załadować. I ten ostatni chodzi dosyć ciężko. I chcesz zamknąć, na, na, to można to zrobić na naboju, ale bardzo ciężko przechodzi. Można go trzymać w lufie, ale to raczej nie jest dobry pomysł. Tym bardziej, że on się potrafi zacząć tutaj, nie? Także zamykasz, zawsze też trzeba trochę przycisnąć bojem, nie?
Jak wychodzicie z bronią, nie daj Bóg do miasta, co jest w ogóle bez sensu, ale są tacy, którzy chodzą po mieście z bronią również, to na, zazwyczaj
Mhm.
wsadzić do kieszeni i chodzi sobie tak z bronią. Zawsze jak jesteś gdzieś w terenie i ładujesz strzelbę, to odchodź od grupy, obróć się w drugą stronę, tak żebyś ładował ją zupełnie, wiesz, w innym kierunku.
Z daleka.
No i żeby zamknąć, to musisz tym paluchem właśnie przytrzymać ten ostatni.
Załaduję, załaduję się pierwszy.
Pamiętaj, bo to jest dobry zwyczaj, jak idziecie w teren, wsadzić powiedzmy cztery naboje takie i ten piąty yy, ćwiczebny, nie? Tylko zapamiętać w głowie, że pierwszy strzał masz wtedy.
Po odebraniu broni wypływamy w stronę miejsca, gdzie morsy wylegują się całymi dniami na brzegu. Podczas wachty przygotowuję sobie coś ciepłego do zjedzenia, żeby rozgrzać się w tym chłodnym arktycznym klimacie.
Na dole nieźle napie...
Kiedy dotarliśmy na miejsce, zauważyliśmy, że inny statek ekspedycyjny już tam jest. Po ich odpłynięciu przyszedł nasz czas. Ruszamy na ląd, gotowi do bliskiego spotkania z dziką arktyczną przyrodą.
Okolice wiecznej, tak żeby ich nie prowokować. Generalnie całą grupą się poruszamy. Ja mam spluwę, będę patrzył dookoła, nie będę zdjęcia z plecami. Mati będzie obserwował z brzegu, także jak coś to da, da nam cynk, żeby się powoli misiu sobie zbliżał. Jakby był jakiś fuck up, no to po prostu się wycofujemy powoli do pontonu. Całą grupą, no spokojnie, bez jakiegoś tam krzyczenia, panikowania. Jakby się morski zaczął przypierdalać, to tak samo. Podobnie to działa z nim jak z misiem. Tylko tam puszczę po prostu rakietę, żeby nie było środka, to działa podobnie. Trzeba będzie odpalić to. I generalnie, kurwa, te morsy mogą się próbować bawić, bawić pontonem czy coś, nie? No to generalnie wtedy trzeba się zawinąć. Tak, żeby gdzieś tam, wiesz, one tymi kłami będą w zasadzie zrobią jedną przyczepę, będziemy szli od pontonu w stronę morsów, ewentualnie po prostu będziemy się cofać do pontonu, nie? I one będą podchodziły.
Pierwsze ślady morsów. Co się mają nie ruszać?
Jak gdzieś stanie, będzie pewnie w porządku, co?
Ładną plażę. Już jesteśmy trzysta metrów od nich.
No.
Jesteśmy na granicy. Słyszą nas. No my się Daję, że wyjebane mają tam.
Powoli. Poczekaj, poczekaj, nie szarp się, nie szarp się na siłę. Nie, nie, kurwa.
Chyba ile wodorostów. Przez dziób, rotujemy, odwracamy, a potem tak jak to wciągnęli. No dobra. Tam renifer sobie krąży. Idziemy po Zawietrznej w kierunku morsów. Co się będzie działo, nie wiem.
Obserwowaliśmy morsy z bezpiecznej odległości około trzystu metrów. Nagle zobaczyłem coś białego płynącego w naszym kierunku. W wodzie początkowo wyglądało to jak niedźwiedź polarny, ale po dłuższej obserwacji okazało się, że to mors o wyjątkowo jasnym umaszczeniu. To, co było niepokojące, to fakt, że płynął bezpośrednio w stronę naszego pontonu. Wiedząc, że morsy mogą łatwo przedziurawić gumowy ponton swoimi kłami, natychmiast zdecydowaliśmy się wracać na jacht.
Panka. Dawaj, pal.
Ja ustawił się idealnie w konopie zawietrznej i zaczął niuchać.
Widzicie go? Właśnie nie.
Naszym ostatnim przystankiem jest Barentsburg, rosyjska osada górnicza położona na terytorium norweskim. Choć znajduje się pod jurysdykcją Norwegii, osada jest zarządzana przez rosyjską firmę Arktikugol, która od lat zajmuje się wydobywaniem węgla. My tymczasem kierujemy się do jedynego hotelu w Barentsburgu, gdzie mamy zarezerwowaną saunę.
Idziemy teraz do sauny na ruską banię.
Zaraz idziemy do ruskiej sauny. Wow.
Jest impreza!
Nie ma olejku wprawdzie, ale...
Amsterdam. To było coś. Za sauna jest ten i Northwest Passage. Puh. Siemaneczko widzowie, jesteśmy właśnie po saunie. Było naprawdę srogo. Teraz, proszę Państwa, zmierzamy ku Krasnemu Niedźwiedziu.
Do pierwszej w nocy.
Wow. Ale jestem zgrzany, powiem wam. Oni ściągają buty w ogóle. Ach, jeszcze ściągnę jak ściągnę. Już slippers. Powinny być jakieś klapki tutaj dostępne. Biorę te.
One um, beer lover platter snacks.
Ale dobrze, że mamy flaszkę,
Następnego dnia wstałem wcześnie rano i wyruszyłem zwiedzać osadę. Barentsburg został założony przez holenderską firmę górniczą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Jego nazwa pochodzi od holenderskiego żeglarza Willema Barentsa, który odkrył wyspę Spitsbergen w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Barentsburg został sprzedany sowieckiej państwowej firmie Arktikugol. W okresie Związku Radzieckiego osada stała się jednym z ważniejszych ośrodków górniczych na Svalbardzie. Przechadzając się ulicami Barentsburga, czuć mocny wpływ radzieckiej architektury. Wszystkie obiekty sprzed tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku są objęte ochroną. W centrum osady znajduje się pomnik Lenina, a w porcie powiewa czerwona flaga z sierpem i młotem. Znajduje się tu wiele historycznych budynków mieszkalnych, które kiedyś służyły górnikom i ich rodzinom. Oprócz tego w osadzie jest stary szpital, dom kultury, poczta czy arktyczna szkoła. Szkoła wyróżnia się na tle innych budynków dzięki swoim kolorowym malowidłom przedstawiającym niedźwiedzie polarne, wieloryby i orki. W osadzie znajduje się też drewniana cerkiew prawosławna świętego Mikołaja, która jest jednym z najbardziej wysuniętych na północ kościołów prawosławnych na świecie. W celu ożywienia turystyki i wzbogacenia infrastruktury w dwa tysiące dziewiętnastym roku powstał tu browar Czerwony Niedźwiedź.
Idąc na drugą stronę osady, natknąłem się na specyficzny wodolot. Tupolew A trzy Aerosani to pojazd amfibijny z napędem śmigłowym, który był produkowany w Z S R R w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Tego rodzaju pojazdy były wykorzystywane do poruszania się po śniegu, lodzie oraz wodzie, idealnie sprawdzając się w trudnych arktycznych warunkach. Idąc dalej, natknąłem się na hodowlę psów husky, które wciąż są tu regularnie wykorzystywane do psich zaprzęgów. Kiedy wracałem z hodowli husky, nagle moim oczom ukazał się lis polarny, który spokojnie przechodził przez drogę.
Nie mam nic niestety, lisku. Nie ma. Dałbym ci coś, ale nie mam. Ale jesteś fajny.
I tak, jak ten lis polarny odchodzi w dal, kończy się nasza arktyczna przygoda. Mam nadzieję, że odcinki Wam się podobały. Na pewno kiedyś tu wrócę i nagram kolejny materiał. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, skorzystaj z linku w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.